Razem z rodzicami prowadzę gospodarstwo rolne o powierzchni ponad 200 hektarów. Zajmujemy się produkcją zwierzęcą, jak i roślinną. Specjalizujemy się głównie w uprawie traw nasiennych, ale nie zabraknie u nas takich upraw jak pszenica ozima, rzepak ozimy czy kukurydza. Wprowadziliśmy kilka innowacyjnych rozwiązań w celu zwiększenia efektywności i zmniejszenia kosztów produkcji. Pierwszą taką innowacją jest dwuetapowy zbiór traw nasiennych headerem płachtowym, dzięki czemu zaoszczędzamy pieniądze wydane na desykację całej plantacji oraz uzyskujemy wyższy plon, gdyż nasiona nie obsypują się jak po tym zabiegu. Kolejną innowacją jest stosowanie hybrydowych odmian nasion. Fakt, nasiona są droższe w zakupie niż odmiany populacyjne, ale są odporniejsze i znacznie lepiej plonują. Nieodłącznym elementem gospodarstwa rolnego są maszyny rolnicze. Na przestrzeni lat technologia znacząco się rozwinęła. Wszelkie maszyny są coraz bardziej wydajne, ergonomiczne i bezpieczniejsze. To sprawia, że w długofalowym działaniu redukujemy koszty oraz skracamy czas wykonywania zabiegów agrotechnicznych. Jedną z nowoczesnych technologii wykorzystywanych w tych maszynach jest system GPS. Potrzebne nam jest do tego wyposażenie ciągnika oraz współpracującej z nim maszyny, system isobus oraz instalacja GPS. Jedną z funkcji, która nam umożliwia, jest sterowanie sekcjami opryskiwacza, by nie robić nakładu, dzięki czemu możemy zaoszczędzić czas, ale i pieniądze. Nasze gospodarstwo stale się rozwija. W przyszłości planujemy wprowadzić wiele innowacji, m.in. automatykę jazdy w ciągnikach.